Siemanko wszystkim, z tej strony Nieaktywni.
Siema wszystkim, dziś biegniemy na biegu charytatywnym pięć kilometrów dla Macieja i Marcina. Chciałem powiedzieć, że e, trzeba to przebiec, bo Marcin, jak miał cztery lata, przebiegł sam pięć kilometrów, jest najmłodszym Polakiem, który przebiegł taki dystans.
Dokładnie.
cztery lata, pięć kilometrów, rozumiecie? Maciej, a także zarówno Marcin mają raka pnia mózgu. Ten bieg jest po prostu, żeby im pomóc w walce z chorobą.
No i zebrać fundusze potrzebne na leczenie, także my uciekamy, chłopaki się przygotowują. Ja i Paweł jesteśmy dzisiaj tutaj nadwornymi przycinakami i...
Nie, no, ogó- no ogólnie się nie przygotowaliśmy, ale musimy też to jakoś nagrać rozsądnie, więc...
No. Zobaczycie z perspektywy chłopaków, jak będą biegli oraz z naszej, jak będziemy tutaj im kibicować. Także uciekamy, robimy dla was jakieś ujęcia i przechodzimy do biegu.
Dokładnie tak.
Dokładnie.
Yo! Nagrywasz?
Dobra, czekamy, za chwilę będzie start. Maciej gotowy do nagrywania.
Gotowy? My będziemy nagrywali, wy będziecie nagrywali i będzie fajne, będą fajne ujęcia.
Dokładnie. Dobra, takie tempo jest spoko.
Ciasno jest na razie.
No. Za chwilę się...
A przynajmniej przegoniliśmy psy.
Dawaj Czarek, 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 Damian! Dawaj, dawaj, dawaj! Dobra guys, trochę nie wszystko poszło tak jak po naszej myśli. Yy, cze- teraz czekam na Pawła. Yy, nie wiem, jak tam chłopakom idzie, mam nadzieję, że jak najlepiej. Yy, my poszliśmy ten nagrać otwarcie, ale niestety karta pamięci pełna, wiecie jak to jest. Najgorsze uczucie na świecie. Akurat w momencie startu. Teraz czekam, aż Paweł wyjedzie, już chyba jedzie. Tak, jedzie, zgarniemy z trasy i gonimy ich. Mam nadzieję, że będą jakieś fajne fotki, które będziecie mogli zobaczyć na Instagramie. Nieaktywni. I co? Uciekamy, Paweł już pode mnie podjeżdża. Jedzie bestia.
Całego raczej biegu nie wrzucimy na YouTube, nie?
Nie, nie, będą urywki. Najlepsze urywki jakieś. Jak gadamy coś tam, jakieś ujęcia macie.
Bo jak to się wywraca.
No.
Finish.
Błażej, wiesz co robić. <laughs>
Aha.
Ty jesteś człowiekiem failem.
No to prawda. Więc może zobaczycie jakiegoś faila dzisiaj.
No. Wykonuj Błażeja.
Lepiej, żeby nie chyba.
No, chyba nie. To jest błoto. Uff.
Fajnie, taka spoko atmosferka jest w ogóle.
No.
Nie jest za ciepło, ale za zimno wcale też nie jest, taki już rozruszany.
A nie, nie za zimno. No. Tutaj w lesie, w lesie nie ma wiatru, więc jest spoko.
Jest fajnie. Cel brzucha jaki?
Nie mam celu. Aż tak.
Poniżej dwudziestu pięciu byłoby fajnie.
No. Poniżej dwudziestu pięciu jest spoko, to spoko sprawa.
Strzelam, że jakieś ostatnie dwieście trzysta metrów będzie finish.
Sprincik. Sprincik to będzie. Oj, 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 oj. Trzeba tutaj. O. Jest git.
Ogólnie dla pierwszych stu pięćdziesięciu osób, e, które będą na mecie, są medale, nie?
Jest, są nagrody. No.
Pamiątkowe.
Ile bierze udział? Nie wiem, chyba.
czterysta.
No to, no, no to nieźle.
No, także żeby się załapać tam, to trzeba cisnąć.
No. Dokładnie. Pies biegnie.
Czego się nie robi dla widzów? Idziemy sobie przez las e, na przekór całej trasie i wszystkim uczestnikom.
Dogonimy ich.
Tak. Pokażemy im, że nie trzeba biec, żeby wygrać.
Dokładnie. Czy się technika.
Tak. A, te, a technika zrobi z ciebie prawdziwego zawodnika.
Myślenie. Tak jest.
Jak tam?
Dogonimy.
W końcu. Dobrze się biegnie.
Fajnie.
Aż tak źle nie jest. Myślałem, że będzie gorzej.
O.
Ile myślisz? Dwa i pół gdzieś stykło?
Może? trzy siedemset.
O, kurde.
O!
No to nieźle. Nie spodziewałem się.
To jest w porządku.
No. No to jeszcze wiesz. Końcóweczka. Gdzie Czarek?
Co?
Czarek gdzie? Kur... Nogi w dupę wchodzą. Ale lecimy. Idzie, idzie, tak. Dobrze.
Brawo! No.
Jak? Ja sprinta walnąłem.
Pamiątkę gratuluję.
Ja też czekam na medal.
Też już
Tak, tak. Dziękuję bardzo. Dzięki.
Dobra. Zrobione. Jestem zadowolony. Stary, czekaj, czekaj, stary.
Da...
Ogarnięte.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia sześć. Nie wiedziałem, że, że ty, tyle zrobię.
Ja miałem tam... Ja miałem około dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, bo koń...
Nie dwadzieścia sześć, czterdzieści, gdzieś coś w tym stylu.
Miałem około dwadzieścia cztery pięćdziesiąt, końcówkę na rękach przeszedłem. <laughs>
Brawo, brawo, tutaj
Wszystko nagrane.
D to nie mogę.
Maciej,
Ja chcę.
dla ciebie.
O, dobra.
zapraszam do pamiątkowego
Idziemy jeść.
Dobra, to za ten piękny bieg.
medalu. Zapraszam też na coś słodkiego, na kiełbaski.
Dziękuję.
E, No i przypominam cały czas o oddaniu tych
Nice.
Drugą stroną, to <laughs> bekę robię.
chipów, e, bo w tej ferworze walki można nawet gdzieś tam zapomnieć, jesteśmy
Trzymaj.
Nice.
zmęczeni, mamy takie do dyspozycji.
To za ten bieg.
Teraz wreszcie robimy coś, w czym jestem dobry, a więc jemy pączki.
Tam jest większy, większy lód, więc proszę, można sobie też tam przejść, tak?
Dokładnie, w tym można jeszcze tylko grać gruchę. Gruszka wygrał jak zwykle. No niestety, w tym nie ma szans.
To gdzie mają adnotację do pączków?
No, a my już widzimy tutaj
O tu.
Tutaj?
pierwszych Nordic
Nie, poczekaj, tu.
Tak, dobrze.
Tu czy tu? Tu?
Tak.
Tu. To możecie sobie sprawdzić.
Dobra guys, także widzieliście, jak chłopakom poszło. Dajcie znać, jak się podobało w komentarzu, zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i co?
Do następnych odcinków!
Siema!